Wszystkie babcie i dziadków w dniu ich święta. To im dedykujemy przygotowany przez nas program słowno-muzyczny w drodze do stajenki Betlejem.
Herodzie, moja kosa cię ubodzie.
Gwałtu, rety! Ach, rozpacz czuję i trwogę, mych grzechów zliczyć nie mogę, a brzemię mam przeokrutne. Oj, utnie mi śmierć głowę, oj, utnie!
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Stałeś się dzieciątkiem. Miałeś matkę, narodziłeś się w stajence w Betlejem wśród zwierząt. Poznali cię pasterze i mędrcy ze wschodu.
A dlaczego nie narodziłeś się teraz? Są hotele, twoją matkę przyjęliby na nocleg. Są dyżury w szpitalach, byłbyś pod opieką lekarską. Są obserwatoria astronomiczne. Uczeni wytłumaczyliby ludziom, dlaczego jest nowa gwiazda.
Wyruszyli już królowie i pastuszkowie. Czas i na nas, moi mili, byśmy do Betlejem ruszyli. Zabierzemy ze sobą nasze sprawy, nasze smutki i radości. Tam u stóp Dzieciątka złożymy i z nową nadzieją wrócimy. Tam narodzone dziecię, Bóg nad bogami, przyjmuje wszystkich, biednych i bogatych. Nieważne, czy jesteś duży, czy mały, w Betlejem jesteś mile widziany.
Wszyscy już do Betlejem ruszyli, dary Jezusowi złożyli. Pójdę i ja, i choć popatrzę z daleka, jak matula do serca synka przytula. Czemu smutną buzię masz? Czemu na twej twarzy łza?
Moi rodzice znów się pokłócili, od siebie się oddalili.
Poszli, znaleźli Dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Zobacz, jak smutny człowiek siedzi tam przy drodze. Może i on pójdzie z nami, by poprosić dzieciątko o radość na twarzy. Dzień dobry, czy chce iść pan razem z nami do Betlejem? Tam narodził się Jezus, król, który niesie zbawienie.
Czego ode mnie chcecie? Czyż nic o mnie nie wiecie? Jestem złym człowiekiem, wiele krzywd ludziom wyrządziłem. Jestem rabusiem, złodziejem, nie dla mnie, nie dla mnie zbawienie.
Aniołowie obwieścili, że dla każdego jest miejsce w Betlejem. Nieważne, czy jest mały, czy duży, biedny, czy bogaty, to dla króla wszyscy są ważni.
Mam tyle bogactwa, pieniędzy bez liku, domy wielkie jak skały, samochody, fabryki i pewnie by się zdało, że wszystko mam. Lecz to nie tak. Czegoś mi brakuje. Nie umiem się cieszyć, bo ciągle mam za mało i mało. Czy bogactwo to całe moje szczęście? Jeśli tak, to czemu ciągle o smutku płaczę?
Słyszeliśmy, co pan mówił. Myślę, że w Betlejem znajdzie pan największe szczęście.
Dzieciom na pewno Pan powie, jak cieszyć się z tego, co Pan ma. On jest wielkim królem i rozdaje największe bogactwa.
A więc ruszę z wami, skoro tam narodził się król nad królami i dzieli się bogactwami.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Powędrowali wszyscy razem. Po drodze spotkali biednych ludzi, smutnych, chorych i zaczęli im, że jego rodzice się pogodzą.
To już kres drogi, bo kiedy serce kruszeje, to znaczy, że blisko Betlejem.
Mamo, tato, dziękuję Ci, Jezu malutki, bo nie zdążyłem Ci powiedzieć, już wiedziałeś, jakie jest moje pragnienie.
Byłem złym człowiekiem, ale zrozumiałem, że czynić dobro jest pięknie. Wielu ludzi potrzebuje także mojej pomocy. Jak pięknie jest czynić dobro. Dziękuję Ci, dzieciąteczko, za tę drogę do Ciebie, bo wiele zrozumiałem.
Ja też wiem, czemu tak smutny byłem, choć wielkie bogactwo miałem. Zapomniałem, że największy skarb tkwi w sercu. Skarb, którym możesz się podzielić z innymi. Wiele swych bogactw innym oddałem, bo większych oczekiwałem.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież chusteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu z płaczu utulaj.
Jasna Panienko z Józefem Świętym i małym syneczkiem, przyjdźcie zamieszkać z każdą rodziną, nad każdym domem roztoczcie opiekę, jak dach nad głową bezpieczny.
Ojcom Józefie daj mocne ręce, trzeźwe Do domu roześmiane buzi dzieci uśmiechniętą rączkę.
Siądź z rodzicami późnym wieczorem, z ołówkiem przy kuchennym stole, pomóż wydatki policzyć i niech wystarczy warkocika dla syna, gdy śpi spokojnie.
Maryja czuwająca wśród nocnej ciszy nad żłóbeczkiem. Niech każda matka się pochyli jak ty nad swoim dzieckiem.
Niech dzieci będą uśmiechnięte, niech im w zeszytach piątki kwitną i niech maluchy śpią bezpiecznie z pluszowym misiem przy policzku.
I niech im się spełnią wszystkie spacery obiecane, niech lizaków będzie więcej niż kart przygotowanych.
Zawsze ilekroć się uśmiechasz do swojego brata i wyciągasz do niego rękę, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Zawsze ilekroć milkniesz, by innych wysłuchać, zawsze kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotność, zawsze kiedy dajesz odrobinę nadziei załamanym, zawsze kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są twoje możliwości i jak wielka jest twoja słabość. Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie.
Nie tylko grudniowy wieczór, ale każdego dnia możesz być świadkiem Bożego Narodzenia. Zawsze, gdy otwierasz się na drugiego człowieka, gdy nie wilkiem, ale bratem mu się stajesz. Gdy z głodu wyrzucasz kamień, aby nie umieścić kawałek.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sieć. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc wojenna, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpionych trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.